Od początku września uczniowie Sportowej Szkoły Podstawowej nr 2 przy ulicy Gdańskiej uczą się w nowym, dobudowanym segmencie. 13 września odbyło się oficjalne oddanie budynku do użytkowania.
Witamy serdecznie wszystkich zebranych, zaproszonych gości, dyrekcję szkoły, grono pedagogiczne oraz uczniów. Zgromadziliśmy się dziś, aby dokonać uroczystego otwarcia nowego skrzydła oraz podziękowaniu tym, którym zawdzięczamy poprawę warunków nauki i pracy w naszej dwójce.
Witaj szkoło, nowa szkoło. Czy w niej będzie nam wesoło?
Obecnie do naszej dwójki zapisanych jest 753 uczniów, a w nowym skrzydle mamy aż 6 dodatkowych nowiutkich sal lekcyjnych przeznaczonych dla nas, dzieciaków z 1-3.
Czyli jednak bez paniki, zmieszczą się i książki, i piórniki.
Przywitajmy nową szkołę śpiewająco.
Do szkoły czas, do szkoły chodź, zrób dzisiaj w szkole pierwszy krok. Tu każdy dzień wspaniały jest i tyle rzeczy dzieje się. Witaj szkoło, każdy się uśmiecha, witaj szkoło, hej. Nasza szkoła, szkoła na nas czeka, nasza szkoła, hej! W plecaku mam zeszytów moc, w piórniku kredek chyba 100. I książek 5, i wielką chęć, żeby wszystkiego uczyć się. Witaj szkoło, każdy się uśmiecha, witaj szkoło, hej! Nasza szkoła, szkoła na nas czeka, nasza szkoła, hej!
No, minął rok i po roku, tak jak obiecano, tak jak rozmawiałem z panem prezydentem, 1 września oddane zostało do użytku nowe skrzydło, ponad 600 metrów powierzchni użytkowej, 6 sal. Dzięki temu, tak jak tutaj już nasi uczniowie z klasy trzeciej B powiedzieli, warunki w szkole się bardzo, bardzo poprawiły. Gdyby nie to, że znalazły się środki na taki budynek, nie moglibyśmy się dzisiaj tutaj spotkać i dalej, w cudzysłowie, uczniowie dwójki męczyliby się, uczęszczając do dwóch oddalonych, wprawdzie niedaleko, ale zawsze dwóch budynków. Także jeszcze raz w imieniu całej społeczności szkolnej dziękuję wszystkim za to, że udało się doprowadzić tę inwestycję do końca. No i żeby stało się zadość tradycji, poproszę pana prezydenta o uroczyste przecięcie wstęgi.
Ja myślę, że brawa. Brawa się należą. Teraz
Uczniowie i nauczyciele, przeniknięci słowami prawdy, dają świadectwo życia chrześcijańskiego i całym sercem trwają w jedności z Chrystusem, kapłanem, nauczycielem, który żyje i króluje na wieki wieków.
i puszczamy balony. Niech cały świat się dowie, że dwójka ma nowe skrzydło. Brawo. No, dzisiejszy dzień jest dniem szczególnym, dlatego że zamknęło się pewne koło. Dokonaliśmy uroczystego, oficjalnego otwarcia nowego skrzydła. Skrzydło jest tak naprawdę czynne już od 1 września i od tego dnia uczniowie uczęszczają tutaj na zajęcia lekcyjne. Klasy 1-3 znacząco poprawiły swój standard, swoje warunki w nauczaniu. Od tej pory szkoła podstawowa nr 2 z oddziałami integracyjnymi mieści się tylko i wyłącznie w jednym budynku przy ulicy Gdańskiej 2.
Możemy pisać. Ja wiem, że teraz palcem troszkę nie bardzo, ale możemy pisać dzieciom już w takiej formie, tak? Więc nie trzeba pyłu, nie trzeba niczego, tak? Więc wszystko mamy tutaj. Witaj szkoło oczywiście. Witaj nowa szkoło. Będzie nam tu dobrze. <laughs> Także bardzo proszę.
Inwestycja realizowana przez miasto rozpoczęła się w sierpniu ubiegłego roku i trwała do końca sierpnia bieżącego. Wykonawcą robót była firma SMOK ze Starogardu Gdańskiego. Wartość zadania to 3 200 000 złotych.